Tak jak obiecałem w ostatnim filmie, zaprosiłem dzisiaj panią Sylwię i pana, <laughs> i pana Jurka
Znowu? <laughs>
Dzień dobry.
do naszego filmu.
Dzień dobry.
Już bardzo szczegółowe zadam pytania dotyczące tego, jak powinniśmy stosować produkty firmy CarboHort.
Już się czuję jak na egzaminie. <laughs>
No więc zaczynamy. E, proszę Państwa, mam puste pole i chcę tam zasadzić e, młode drzewka. Co powinienem zrobić i ile mnie to będzie kosztowało?
A w... Rozumiem, że w standardzie wcześniej tam rósł sad. Czy nie?
Oczywiście tak, rósł sad.
<laughs> No to bardzo ważne.
To jest, na, to, to jest pole na Mazowszu, tak jest.
Tak. Tylko że jeszcze się zastanawiam, czy to będą jabłonie, czy to będą grusze.
To znaczy ja powiem tak, troszeczkę będzie inaczej przy gruszach, troszeczkę będzie inaczej przy jabłoniach, ale może jakby sprecyzujmy i, i y, odpowiedzmy o jabłoniach, tak? Jak będą producenci ciekawi, to dopowiemy o gruszach.
To w tym roku jabłonie.
W tym roku jabłonie. Więc y, poza jakby standardem, czyli analiza gleby, tak, to już pomijam, mówimy o technologii węglowej, to na pewno kondycjonowanie gleby kwasami humusowymi i karbomatem.
Tak, to musi być.
W momencie, kiedy mamy tą możliwość przygotowania gleby, czyli otwartą glebę, to mamy ogromne pole do popisu i możemy to zrobić naprawdę dobrze.
Otwartą glebę.
Przygotowując tą glebę karbomatem, czyli granulą węglową, dostarczamy masy organicznej na lata. To jest jeden zabieg, który, a nawet na dziesięciolecia, słuchajcie, ta degradacja gleby wtedy następuje zupełnie inaczej, szczególnie przy monokulturze.
A nawet na dziesięciolecie.
E, więc możemy to zrobić rzędowo, co jest wydatkiem, ale możemy to zrobić w, w technologii, która jest bardzo teraz y, na topie, czyli punktowo, pod drzewo, bezpośrednio pod drzewo.
Mhm.
I taka ilość bezpośrednio pod drzewo to jest od trzech do pięciu litrów karbomatu. Natomiast pasowo to musiałoby być w granicach tych dziesięciu procent do objętości przygotowywanej gleby.
Mhm.
Więc ja już powiem Państwu, że punktowo przy trzech tysiącach drzew to jest około sześciu metrów sześciennych, siedmiu metrów sześciennych. Metr sześcienny to jest pięćset złotych brutto, więc można to łatwo przeliczyć, tak? Natomiast jeżeli mówimy pasowo, tak, jeżeli mówimy pasowo, te dziesięć procent to będzie w granicach trzydziestu metrów sześciennych, trzydziestu do trzydziestu pięciu metrów sześciennych, może nawet więcej.
Trzy tysiące. Szybko liczę. Mhm.
Więc to już jest znacznie więcej, razy pięć, to już jest piętnaście tysięcy, więc ta tendencja jest punktowa.
To już jest piętnaście tysięcy. Mhm.
Pamiętajmy, że karbomat uaktywnia się w glebie od ośmiu do piętnastu miesięcy, w zależności od tego, jaką mamy aktywność tej gleby, więc w tym pierwszym roku mimo wszystko kwasy humusowe są zalecane do aplikacji.
Tak.
Mogą być stężone, czyli w momencie, kiedy przygotowujemy, dajemy stężone.
Albo można dać razem z karbomatem.
Tak, można dać razem z karbomatem w formie stężonej, takiej nawet trzydziestoprocentowej bym powiedziała. Przemieszamy z glebą, sadzimy sobie roślinki w tym, w tym dołku. I wtedy one mają jakby tą formę aktywną już mamy w glebie i, i roślina nie musi czekać, aż uaktywni nam się karbomat. Natomiast to, że mamy karbomat w glebie, ym, z czasem, drugim, trzecim, a na pewno od czwartego roku zabezpiecza już nam ten wydatek y, humusu glebowego.
Czyli kwasów, kwasów humusowych powstających w glebie już.
Więc
No.
czyli mamy z głowy tak naprawdę y, duże dawki aplikacji kwasów humusowych coroczne. To trzeba o tym pamiętać, że to jest wydatek raz, ale oszczędność później ogromna.
Tak.
Pytanie, bo używa Pani sformułowania karbomat i kwasy humusowe.
Tak, karbomat jest opatentowanym podłożem węglowym, granulą węglową, kondycjonerem glebowym i podłożem do produkcji bezglebowej w naszej firmie i on się tak nazywa.
Absolutnie tak.
To jest nic innego jak wyselekcjonowana, wyselekcjonowana granulka węglowa z pokładów, które y, mogą być stosowane w rolnictwie. Chodzi o skład makro, mikroelementów.
Także, także o odpowiednim P H dobranym.
Dokładnie, o odpowiednim P H.
I mówimy tutaj, zawsze mówimy o bardzo młodym węglu brunatnym, który się nie nadaje do celów energetycznych, a na, ale natomiast do celów rolniczych jest fantastyczny. Po prostu to, to jest, to jest to.
I y, słuchajcie, wyselekcjonowany. Pamiętajmy, że pokłady węgla brunatnego w Polsce zawierają metale ciężkie, więc zwracajmy uwagę, skąd my taki materiał pobieramy, tak?
Tak.
Żebyśmy nie zrobili sobie kuku, wkładając do gleby raz przy przygotowaniu, a okazuje się, że niestety, no
Mhm, mhm. No dobrze, czyli mamy karbona, karbomat, który możemy przy sadzeniu zastosować pod każde drzewko.
tak, zastosować.
Skondycjonować glebę, przygotować ją.
To jest, rozumiem, granula, czyli możemy to zrobić w
Wysypać,
Wymieszać z glebą.
sposób w,
wymieszać.
Ale ja tutaj chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, która jest szalenie ważna.
przy sadzeniu.
Mianowicie dodając tę, tę granulę, nawet jeżeli gleba jest gliniasta, my powodujemy, że wprowadzamy do niej, to jest taka gąbka organiczna, tak jak pumeks, bo to jest praktycznie węgiel brunatny, każdy wie jak wygląda. On może nasiąkać, on może oddawać tą wodę. To jest magazyn wody, to jest, to jest także, który przyjmuje, uwalnia. Jak, jak przyjmuje wodę, puchnie, powoduje pęcznienie. Jak schnie, wys-, yy, kurczy się.
No tak jest. Z ogromnym sorbentem, tak?
Ta gleba, ta gleba cały czas się rusza i ona nie może ulec całkowitemu zlegnięciu, ponieważ ona cały czas wysychając, naciągając, yy, ulega popękaniu, przemieszczeniu.
Tak, czyli yy, od razu wpływamy na właściwości fizyczne częściowo, ale
Tworzą, tworzą się, dokładnie, tworzą się pory do rozwoju korzeni.
dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Więc to jest rozwiązanie o takich kosztach. Kwasy humusowe w pierwszym roku są zalecane, w drugim roku w ograniczonej dawce, w kolejnych latach już ten wydatek mamy w glebie z tego karbomatu. Na pewno corocznie polecamy zabiegi nalistne, czyli dokarmianie pozakorzeniowe dwoma produktami. Tutaj mamy produkt Maxi Plus i produkt Calbor.
E, I koszt zastosowania takich produktów na cały sezon to jest w granicach czterystu do pięciuset złotych rocznie, tak?
Dolistnych?
Dolistny.
Tak, mówimy tutaj o, o zabiegach dolistnych. Z tym, że przyjmuję technologię, że to są produkty stosowane w całym sezonie, tak? Czyli zaczynamy od fazy przed kwitnieniem, wprowadzając Kalbor, do momentu dojrzewania owocu, tak? I później przygotowanie drzew, y, możemy Maxi Plus, ale możemy też z powrotem wrócić do Kalboru, bo ten bor i wapń jest nam nadal potrzebny.
Może, ale można także przygotować właśnie Maxi Plusem już pod koniec sezonu drzewa do następnego sezonu, rozwój pąków, wzmocnienie, drewnienie pędów.
Dokładnie. Jeżeli, tym bardziej, jeżeli mamy potrzebę zabezpieczenia innymi makro, mikroelementami, które są świetnie mieszane z Maxi Plusem i Maxi Plus zwiększa ich przyswajalność, to wtedy Maxi Plus, tak? Bo jeżeli musimy dodatkowo potas lub, nie wiem, cynk lub inne
Tak.
To
wprowadzić, to wtedy tak.
Bądź mikroelement.
kolejne pytanie. CarboHort i e, Maxi. Czym się różni
Kalbor.
Kalbor.
Maxi Plus jest czystym, to są czyste stężone kwasy humusowe, natomiast Kalbor to są kwasy humusowe, które e, zawierają większy wydatek wapnia i boru, tak?
Kalbor?
Wzbogacone wapniem i borem.
Wzbogacone, dokładnie. Więc to są...
Czyli dostarczamy dodatkowo też e, bor i wapń.
Tak, dodatkowo oprócz tego, co nam dają kwasy, dostarczamy większą dawkę boru i większą dawkę wapnia. I teraz, yy, słuchajcie, odnośnie technologii stosowania, zawsze my przynajmniej wychodzimy z tego założenia, nie wiem, czy pan doktor mnie tutaj poprze, e, efektywniej jest stosować mniejsze, ale częstsze y, y, dawki dokarmiania dolistnego, żebyśmy mogli spokojnie jakby zabezpieczyć roślinę w tym dostatku wapnia, tak?
Ja w poprzednich, w poprzednich filmach, w których już występowałem, mówiłem cały czas o optymalizacji. To jest takie zaczarowane słowo, ale ono rzeczywiście jest kluczem do sukcesu. Jeżeli my dajemy dużą dawkę jednorazowo, na przykład jakiegoś składnika, chociażby, nie wiem, mikroelementów, to pamiętajmy o tym, że rośliny mają różne potrzeby w różnym czasie i różnie pobierają w różnym czasie.
Dokładnie.
Na początku potrzebują dużo więcej składników, powiedzmy sobie, na budowanie tkanek, później na budowanie owoców, a na końcu praktycznie yy, najlepszej jakości do rozwinięcia i do przygotowania pąków liściowych i kwiatowych na przyszły rok. Więc jeżeli chcemy robić to dobrze, musimy robić to sukcesywnie i systematycznie.
I systematycznie. Nie rozgadujemy się. Kolejne pytanie.
E, stosujemy systematycznie przez cały rok, czyli <clears throat> możemy dodawać to do, e, mieszać z innymi substancjami, które e, stosujemy w sadzie, tak?
Tak, w szczególności jeżeli mówimy o dożywianiu pozakorzeniowym makro-, mikroelementami, to jak najbardziej wtedy Maxi Plus i tworzymy mieszanki bardzo dobrze przyswajalne, to o tym już mówiliśmy.
Z mikroelementami.
Natomiast jeżeli nastawiamy się na wapń, bor i wiemy, że tym zasilamy, to wtedy Kalbor jest od, od przed kwitnieniem do...
I też się miesza z, z innymi preparatami.
Tak, Kalbor również można mieszać z, z, z makromilem.
Dawka na hektar?
Dawka na hektar jest od pół litra do litra, w zależności od tego, jaki mamy opryskiwacz. Jeżeli on jest tam do pięciuset litrów, to te pół litra zero przecinek sześć spokojnie wystarczy na jednorazowy zabieg. Natomiast jeżeli taki no, tysiąc litrów opryskiwacz czy więcej, no to trzeba przyjąć litr. Średnio przyjmujemy od stu do stu pięćdziesięciu miligramów na sto litrów wody do oprysku.
I ja tutaj z tego takiego, powiedzmy, naukowego <laughs> punktu widzenia tylko jedno, na jedną rzecz chciałem wszystkim zwrócić uwagę, że pamiętajmy o tym, że kwasy humusowe są biostymulatorami, więc tutaj starajmy się nie przedawkowywać, ponieważ to wcale nam nie musi przynieść dobrych efektów. Może przestymulować roślinę, a to nigdy, jak każdy biostymulator, dlatego też y, trzymajmy się do prawidłowego dawkowania.
Jak każdym biostymulatorem. Dokładnie. Dawka to jest jedno i też częstotliwość od trzech do pięciu zabiegów. To taki standard, tak? Jeżeli chcemy wprowadzić, bo mamy producentów, którzy wprowadzają do większej ilości zabiegów, wtedy ograniczymy tą dawkę, nawet do zero przecinek trzech, tak?
Tak, tak.
Do, do każdego zabiegu.
Mniej, ale równomiernie.
Tak, mniej, ale równomiernie.
Ja zapytam jeszcze o... Mówiliśmy w poprzednim filmie dużo o podłożu pieczarkowym, tak? I teraz proszę mi powiedzieć, przygotowanie gleby, o którym Pani mówiła, przed sadzeniem i e, stosowanie podłoża pieczarkowego, jak to e, kosztowo możemy porównać?
Ja już powiem tylko, że to nie jest żadna nowa technologia, bo tak się robi w tej chwili, tak? Czy miesza się karbomat z różnymi komponentami przy sadzeniu na przykład jagodowych, tak? Czy borówki chociażby, tak? Czy to jest troczyna, czy jakieś torfy. Tak samo można mieszać karbomat z każdą inną masą organiczną w tym podłożu, podłożu popieczarkowym. Jak najbardziej i to jest na pewno efektywne działanie. Karbomat zawsze pozostaje tą samą proporcją do objętości, czyli jeżeli mówimy punktowym, czy na przykład te pięćdziesiąt litrów otwór, no to niech to będzie te dziesięć procent, natomiast rzędowym niech to też będzie dziesięć procent do rządowego.
A jak porównujemy, przepraszam, ja mam takie pytanie, to, to, to teraz, to teraz ja, ja mam pytanie.
Nieważne jaki komponent będzie drugi, czy to będzie czysta gleba, czy...
Powiedzmy sobie, mamy rosnące rośliny, rosnący sad i teraz tak, porównujemy tą całą, ten cały pomysł z kondycjonowaniem gleby i biostymulowaniem roślin przy pomocy kwasów humusowych oraz produktów węglopochodnych, czyli powiedzmy sobie podlewanie drzew roztworem karbohumiku i oraz opryskiwanie Maxi Plusem czy Kalborem w stosunku do stosowania na przykład nawożenia podłożem popieczarkowym.
Mhm. Ale mówimy o kosztowych różnicach?
Tak, o kosztowych różnicach.
Kosztowych.
No bo tak, mówiliśmy, że, e, że koszt przygotowania przed sadzeniem
To jest to samo. Karbomatem.
karbomatem, tak?
Punktowo to będzie jakieś te trzy tysiące złotych.
Punktowo to będzie trzy tysiące, tak. Czyli to są dwie,
Yy, nie wiem, ile podłoża popieczarkowego stosują sadownicy przed przygotowaniem.
No, teraz biorąc, biorąc na poważnie to, co mówiliśmy w poprzednim filmie, gdzie mówiliśmy o azocie, o sodzie O dyrektywie azotanowej zasadniczo nie powinno być to więcej niż dwadzieścia pięć ton na hektar.
Jakie to, jaki to jest tonaż, tak? Tak, no ale w rzeczywistości to jest inaczej.
Ale nie, ale trzymajmy się tego, co,
To...
Tak.
co, co powinno, co ma sens. Bo jeżeli ktoś da więcej, to ten azot popłynie do rzeki.
No to dobrze, to słuchajcie, jeżeli to jest dwadzieścia ton, jeżeli to jest patelnia nawet, przyjmijmy, no to jest to jakieś tysiąc sześćset do tysiąca ośmiuset złotych, tak?
No.
Kosztuje tyle mniej więcej podłoże popieczarkowe, więc powiedzmy, że jest to połowa mniej, ale za rok, a maksymalnie za dwa, my tam nie mamy już masy organicznej.
Tak.
A jeżeli nie dajemy karbomatu, bo już mamy rosnący sad i, i tylko załatwiamy to płynnymi produktami, czyli podlewanie, tak, to wtedy koszt?
Koszt? Yy, istniejący sad już kilkole-, kilkuletni, to takie dawki, które zalecamy, to jest w granicach dwustu litrów rocznie. To jest taka fajna dawka.
Glebowa.
sto do stu pięćdziesięciu to już jest dobra, dwieście doglebowo dwieście litrów rocznie to już jest naprawdę bardzo dobra dawka i najlepiej ją podzielić przynajmniej na dwie aplikacje i wiosną, i jesienią, i to wcale nie bez powodu o tych porach roku.
Ale to do, do glebowych. Chodzi o to, żeby wsiąkało dobrze.
Dokładnie, chodzi o to, żeby wsiąkało, chodzi o to też, żeby to wszystko, co nam się dzieje w glebie, a inne rzeczy zachodzą wiosną, a inne rzeczy zachodzą jesienią, już nie będziemy dzisiaj mówić o tym, to żeby to, to było um, efektywne.
Zupełnie inaczej.
Więc y, koszt takiej aplikacji rocznej to jest około tysiąca złotych na istniejący już kilkuletni sad. Dobrego zaopatrzenia kwasami humusowymi. To nie jest wszystko, bo pamiętajcie, tak, pamiętajmy o tym, żeby nalistnie dokarmiać, bo to jest działanie wielotorowe.
Dobrze, i teraz jeszcze a do, dodamy na listnie? No właśnie.
I ten koszt dokarmiania nalistnego w istniejącym sadzie jest w granicach kolejnych trzystu pięćdziesięciu do pięciuset złotych, w zależności od tego, ile mamy drzew i, i, i ile wody potrzebujemy.
Czyli by to znaczyło, że mamy praktycznie na równi z, na równi z patelnią, de facto jakbyśmy to podsumowali?
W granicach tysiąc pięćset złotych. Tak, na równi z patelnią, z tym, że no nikt tej patelni co roku nie stosuje, tak, a powinien, <laughs> no ale jest to mniej więcej porównywalny koszt.
No tak.
Czyli trzeba przyjąć, że taki koszt w sadach istniejących to jest w granicach tysiąc pięćset złotych, jeżeli mówimy o produktach organicznych. To w tym jest też dożywianie wapniem i borem, tak?
Tak.
Nie zapominajmy, bo to jest i potasem, tak?
I potasem.
Zwróćmy uwagę, jaki koszt jest nawozu potasowego, tak?
Tak.
To, to jest ogromny, ogromny wydatek, więc i zaopatrujemy w ten potas. Już nie mówię o produktach wysokopotasowych z naszej firmy, ale o standardowych kwasach humusowych.
Mhm.
No i dożywienie, dożywienie stałe wapniem i, i borem naszych roślin, a na to też wydajemy, tak? No przecież te opryski stosujemy w sadownictwie tak. stale.
Czyli generalnie mówiąc, jeżeli będę stosował co rok e, kwasy humusowe, karbohumik w tej ilości dwustu litrów na hektar maxi, to, to będzie około tysiąc pięćset złotych.
Mhm. Plus produkty do dożywiania dolistnego. Niezależnie, czy to będzie Maxi Plus, czy Kalbor, który byśmy z nich do swojej technologii nie dobrali, tak?
Tak. W tym, w tym dostarczam potas,
Tak, oczywiście.
Również
Czyli mogę ograniczyć nawożenie potasem.
zmniejszyć.
Eee...
Zmniej, ograni-, no, ograniczyć, nie wyeliminować, tylko zmniejszyć. E, mogę również e, stosować trochę mniej e, wapnia.
Znaczy ja bym tak, Panie Pawle, może bym nie szła w to, że co możemy zmniejszyć, a co nie możemy zmniejszyć, bo tutaj też jakby wszystko się na to składa.
No właśnie.
Natomiast możemy jedno na, przyjąć na pewno. Na stałe stosowanie tych produktów stale systematycznie dostarcza nam potas, dostarcza nam wapń, dostarcza nam bor, co bardzo ogranicza nam skutki niedoboru i my możemy się jakby z tym nie
Dokładnie.
Mhm, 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 mhm.
borykać, tak? To nie chodzi o to, żebyśmy gasili jak się pali, tylko chodzi o to, żebyśmy mieli przygotowane,
No to tak, tak.
Żeby się nie zapaliło.
dokładnie, żeby się nie zapaliło, więc bardzo, w bardzo wielu przypadkach może się okazać, że my nie mamy później konieczności dokarmienia tych roślin tymi pierwiastkami, ponieważ stale systematycznie je dostarczaliśmy wraz z technologią, którą stosujemy.
Mhm. Mhm.
I to jest istotne.
No, no właśnie dlatego o tym mówię, żeby mieć w głowie to, że to nie tylko kwasy humusowe, ale <clears throat> dodatkowo potas, wapń,
No nie, nie tylko.
Tak.
bor, to, to, to co my
Znaczy,
No i jeszcze co pamiętajmy, to że wszelkie...
zawsze tym roślinom.
ponieważ my nie wiemy, tak naprawdę producenci nie wiedzą, czym są kwasy humusowe. To jest tylko hasło tak naprawdę.
No dokładnie. A tutaj jeszcze dodatkowo pamiętajmy, że tutaj wymieniamy pewne, pewne składniki bardzo ważne, ale yy, jednak yy, produkty, wszystkie kondycjonery i wszystkie produkty pochodne węgla brunatnego zawierają całą gamę mikroelementów.
To...
Poza borem również także tam jest i mangan i, i praktycznie i wiele innych czynników, i molibden, i inne komponenty.
Ale też inne komponenty, o których powiemy następnym razem.
A to, to już mówimy o tych bardziej zaawansowanych.
Tak, o tych bardziej zaawansowanych, tak.
Czyli słuchajcie Państwo, <laughs> mam nadzieję.
My dopiero się rozkręcamy. <laughs>
<laughs> Czyli generalnie no koszt może się wydawać jakiś duży, ale jeżeli pomyślimy o wszystkich korzyściach, jakie mamy, to, co dostarczamy w sposób taki dosyć łatwy, bo podlewamy rośliny dwa razy do roku,
Tak.
Tak, patrzmy całościowo.
plus tak, całościowo próbuję, dokładnie, zabiegi dolistne wykonujemy, to jest tylko dodanie następnego składnika.
Zabiegi nalistne, które i tak wykonujemy.
Także podsumowując to, to wcale nie jest taki duży koszt, jakby nam się wydawało, tak?
Podsumowując, ta sta...
W porównaniu do, do takich technik, które teraz stosujemy, na przykład.
ja, ja już panu po, powiem, pan, panie Pawle, to tak jak w gospodarstwie, tak jak w życiu. Stabilizacja nie ma tak naprawdę ceny, więc jeżeli przyjmiemy taką technologię, która daje nam spokój ducha i wiemy, że robimy to dobrze i właściwie i, i przez to zabezpieczamy y, rośliny przed negatywnymi skutkami stresu, które one przechodzą, a pogody mamy coraz gorsze, to to jest nasz spokój wewnętrzny.
Mhm. Mhm.
On nam jest potrzebny, tak, do dobrego funkcjonowania. My mamy się skupić na tym, żeby produkować dobrej jakości owoc i go dobrze sprzedać, a nie żeby biegać i, i patrzeć, czego nam tutaj brakuje, mieć taką technologię, która nam ten spokój daje, tak? I
Zabezpiecza.
No to jest bezpieczeństwo, to się nazywa popularnie, a bezpieczeństwo jest <laughs> nam potrzebne i e, bardzo drogie.
my to Państwu chcemy dać. Dokładnie. Ono jest nam potrzebne. <laughs>
To cóż, <laughs> to cóż.
Pytania się wyczerpały? Dzisiaj zostałam zaatakowana.
Ja, ja, więc, ja więcej nie mam.
<laughs> Pani Sylwia obiecała, że rozkręci się, <laughs> czyli w sumie się będziemy rozkręcali również z panem doktorem. Zapraszam e, po informacje, które Państwu się nasuną. E, Będziemy starali się odpowiedzieć na wszystkie pytania i wątpliwości. E, Produkty firmy CarboHort dostępne w sklepach Activ. Do zobaczenia w następnym filmie.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.